Hejka! Naklejka. Dzisiaj jest live, taki mały live. A ze mną jest... No. Ja ci dałam ten, Boże. Ja ci dałam wszędzie, co się da lowki.
Dokąd poszedł? Nie wiem. Morgan i JJ, szukajcie go. Powiedział, że użył 8 kłódek, bo było nas 8. Tylko tyle? Tak. Jest tylko 6 kluczy. Są oznaczone literami, a kłódki liczbami.
On the lock, 7, 7 S P.
Czytaj.
Z, U, W.
Co? To zbyt łatwe. Podłożył C4. Mamy 3 minuty. W sytuacji nieuniknionego mata najlepiej nie wykonywać ruchu.
No.
Nie wstawaj. Czujnik naciskowy.
<laughs>
Muszą się śpieszyć. Nie mogę zbyt długo blokować sygnału.
No promuję cię na moim. Nawet cały czas.
Rzuć broń. Oddałbyś za nich życie? Mamy to w przysiędze. Chronić kraj przed takimi jak ty. Nigdy mnie nie docenialiście. Oddałem wam moje życie, a wy mnie odtrąciliście. Opowiesz mi tę wzruszającą historię w drodze.
Cofnij się, w piwnicy jest plan.
Udostępnisz ekran?
Gdzie Rosji? Był tuż za mną.
O to napisz coś.
Czeka nas bohaterska śmierć. Nie jestem taki pewien.
Napisz coś. Jesteś modem. Zarządzaj moderatorami.
Zugzwang.
Co?
Kurwa, jakiegoś ogóreczka, to nie
To jest na live u mnie.
Won't you meet me in the morning?
Aha, jeszcze ty. To dobrze.
You left without any warning.
A ile masz?
I don't know where to go now.
Miałeś wcześniej 6.
Gdy C podjechał do mojego stanowiska, zobaczyłem, że ma dziurę w samym środku piersi. Okazało się, że to Strauss strzelała. Nie uwierzyłbym, gdybym nie zobaczył na własne oczy. Była świetnym strzelcem. Czy pamiętacie, jak zadzwoniła? Ja myślałam, że to ktoś inny. To było śmieszne. Ja byłam przerażona. Co powiedziałaś? Mów do mnie brzydko. To mój tekst.
Come back, won't you come back? Won't you come back to me? Come back, won't you come back to me?
Ashes that once were gold. Where do we go from here?
Rok temu w tym samym miejscu celebrowaliśmy życie, miłość i dobrych ludzi.
Life, love, and good people.
Dzisiejsza okazja do uroczystości jest zgoła inna.
Because
Jak to w życiu rodziny.
families do. It's been a hard year.
To był ciężki rok, ale dziś oddajemy cześć komuś,
Nie pokazuj Skype'a.
No.
kto umiał żyć, kochać
Co?
Well loved,
i był dobrym człowiekiem,
to a good woman.
Dobra, to ja już do niej dzwonię, żeby wychodziła na dwór.
dobrą matką
No pa. Dobra, pa, pa.
Poczekaj.
i przyjaciółką. Będzie mi jej brakowało.
Richard Bach wrote,
Richard Bach napisał, prawdziwa rodzina to nie więzy, ale szacunek i radość wspólnego życia.
No. Aha.
Where did you go?
No.
No właśnie ci pisałam, chodź przed blogulkami, żebyśmy wyszli przed blok.
Hej, tak, możesz moda.
Ja też jestem w piżamie i muszę wyjść.
Nie mogę wam udostępnić ekranu, bo będę się logować na
Wcześniej ciągnij jakieś dresy na siebie i chodź, przecież jest ciepło na dworze. Dawaj, dawaj, nie marudź, dobra, chodź, idę, ja już wychodzę.
konto.
Cicho,
Poczekaj, bo ja tutaj muszę...
We have to go. It's sweet.
Legion, nowy odcinek w czwartek o 22, tylko na Fox.
Wejdź do gry i wygrywaj codziennie. Kup Heinekena, wpisuj kody i wygrywaj. Wyjazdy na mecze Ligi Mistrzów UEFA, PS4, PlayStation VR oraz Kegi. Więcej na heineken.com.pl. Zauważyłam, że zimą moje włosy wyplatają bardziej niż zwykle. Wybrałam Elseve Arginin Resist X3 od L'Oreal Paris. Rewolucyjna arginina, podwójne działanie, podżyga cebulki, odbudowuje włókna włosa, wzmacnia podstawę.
Mniej wypadających włosów.
LCF Arginine X3 od L'Oréal Paris. Nadszedł czas. Twój czas. Nieważne, czy to czas tylko dla ciebie, czy czas dla rodziny. Czas gry lub czas na grę. Czas pracy, czas na odprężenie, czy czas na zabawę. To jest pyszne jedzenie, które przynosi tę radość. Zawsze na czas.
Poczekaj.
Zmieniając każdy czas we wspaniały czas.
Właśnie wyłączyłam.
Tu Bożeną po kwiaty do uli.
Czas na pyszne PL. Wybierz pakiet Bonus dla firmy do Experience.
A jak ty masz nazwę?
150 zł dostaniesz głośnik. Każda okazja zasługuje na prezent.
Nie udostępniaj, nie, głos, głos, głos.
Aktywny.
O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, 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 nie. Okej. Udostępniłam moją twarz. Nie. O mój Boże! Co to jest? Za 2 minuty kończę live, bo miało być... Ja patrzę! W ogóle szukam u ciebie tej ładnej bluzki. Co ją ostatnio nosiłaś. To jest ładne.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza sponsor, producent pizzy Giuseppe.
Miałaś to... Chyba z tym miałaś... Stąd chyba nic. Stąd miałaś chyba to.
Pomocy.
No.